Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na serwerze Zagrajmy Razem. A dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zaczęła się moja przygoda z pewnym graczem o niku Doge to fajny pies dwa. A więc, na początku zaprosił mnie tak po prostu na walkę e, P V P na e, arenie. No i mniej więcej tak to wyglądało. Jak widzicie, dostałem diamentowy ubranko, diamentowy miecz, dwa, trzy złote jabłka i dwie miksturki. Jedna była szybkości, a drugą miksturka była leczenia. Jak też pewnie zauważyliście, jest to drugi z naszych pojedynków. Pierwszego niestety nie nagrałem, bo myślałem, że nagrywam, ale nie nagrałem. A w tym drugim e, nie nagrał mi się dźwięk, ale podłożę jakąś fajną muzykę. Także zapraszam do oglądania. Jako że walka trwała ponad dwie minuty, wyciąłem z niej fragment i widzicie też teraz ostatni, końcowy jakby etap. I jak widzicie, niestety tym razem przegrałem. Ale to nic. To dosłownie niczego mnie nie kosztowało, a jednocześnie prawdopodobnie zyskałem nowego znajomego na serwerze. A jak później się przekonacie, zostałem przez niego obdarowany wieloma rzeczami. Jednocześnie chciałem powiedzieć, że nie skończyło się tylko i wyłącznie e, między nami na walce, ponieważ okazało się później, że zaprosił mnie do swojego zamku, do swojego domu, do swojej bazy. Chyba tak to można powiedzieć. I też od razu chciałem wszystkich zapewnić, że jak widać, pozwolił mi wrzucić ten nagranie na YouTube. A teraz jak to montuję, zauważyłem, że jego odpowiedzi z jakiegoś powodu nie wyświetlają się na nagraniu. Nie wiem dlaczego, ale on, z tego co pamiętam, on pisywał mi tutaj, w tym miejscu. W każdym razie e, pozwolił się teleportować razem za nim do jego bazy w Endzie, gdzie pokazał mi bąbelka, jego smoka. I tak, wiem, że nie tego spodziewaliście się po Endzie, ale jest to rzeczywiście wbudowane w Endzie. Po prostu użył bardzo dużo netherracku i bloku z Netheru. A chwilę potem pokazał mi swojego jaszczura, którego nazwał, jak tylko zaskoczę, o, Pimpuś. I moim zdaniem Pimpuś zasługuje na jakąś nagrodę budowlańców, ponieważ jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak świetnie użył tych nowych klocków, które imitują teraz oczy zielonego smoka. Wejdę na niego na górę, to troszeczkę lepiej zobaczycie. A po chwili zaoferował mi, by być z nim w sojuszu. No i po dowiedzeniu się mniej więcej na czym to wygląda, że to nie jest toczenie wojen, tylko ogólne budowanie, to się zgodziłem.
Po czym od tak, podzielił się ze mną swoimi itemami. Dostałem diamentowy set, narzędzia, no żyć nie umierać, wszystko zenchantowane. Połączyliśmy się na Discordzie i zaprowadził mnie na tajemniczą wyspę, gdzie wyjaśnił mi, że chciał tutaj postawić zamczysko. Myślę, że jestem w to dobry. E, no i się przyłączyłem i od razu zabrałem się też do roboty. A gdy skończył mi się materiał, ruszyłem do kopalni, by znaleźć tam, tam daradam, spawner szkieletów. I tu z kolei nie nagrał się mój głos, ale będę udawał, co mówiłem. A więc, nie uwierzysz, znalazłem spawner.
Co?
No poważnie, chodź tutaj.
Gdzie niby?
No tu jak zszedłem zaraz za ścianką.
Mhm, idę. Wywalaj, szkielecie.
Widziałeś co w skrzyniach?
Ty, co jest? Pokor. Znacznik!
Super, będziemy mogli zbudować farmę żelaza.
No.
Niestety mój nowo poznany znajomy musiał zaraz kończyć granie. Tak więc zostałem tutaj jeszcze chwilę na serwerze. Odłożyłem rzeczy, którego od niego dostałem, tak na wszelki wypadek, jakby, e, jakbym nie mógł wrócić, a on by je potrzebował. I niestety, gdy wróciłem na serwer, e, nie mogłem niczego zbudować na tamtej wyspie, a gdy tepnąłem się na spawn, zapomniałem, że mam ustawiony set home u niego w bazie, więc nie było sposobu, żeby dostać się z powrotem na tą wyspę. Tak czy siak, e, znalazłem innych moich subskrybentów na tym świecie już dzisiaj i pod-, podarowali mi cenną informację. Na tym serwerze otóż można kliknąć e, slash kit gracz na przykład albo P V P i dostać darmowe przedmioty. Ja dostałem skórzane zbroje jedną i drugą oraz mięsko, chleb i żelazny miecz. Jeszcze dostałem kamienny, aha, strzały i e, łuk. E, jeszcze dostałem kamienny miecz, ale go od razu wyrzuciłem, no bo po prostu nie był mi potrzebny. Aktualnie staram się zrobić sobie zestaw narzędzi i znaleźć jakieś miejsce na e, coś, co mógłbym nazwać swoim domem. I są tego plusy i minusy, a konkretnie zgubiłem swój e, blok emeraldu, który dostałem od e, właściciela tego serwera, gdy się tepnąłem e, po prostu w inne miejsce na P V P wczoraj z e, Dogi, to fajny pies. No i koniec końców jestem jakby bez działki. Ale nie martwcie się, jak wykopię sobie dwanaście diamentów, to i zdobędę prawo do posiadania działki, bo dwanaście diamentów dokładnie kosztuje taki blok emeraldu. Jestem aktualnie na pustyni i staram się zgarnąć jak najwięcej też sadzonek, żeby móc, e, zrobić sobie jakiekolwiek mm, farmę drzew, żeby móc cokolwiek później tak naprawdę z tym wszystkim zrobić, bo aktualnie myślę, żeby założyć sobie bazę na pustyni.
Może jeszcze mi się uda jedną sadzonkę. Od razu sobie zrobię yy, motykę, bo motyka będzie mi potrzebna tak czy siak. Może nie do farmienia, chociaż krówki by się przydały. W końcu trzeba będzie zrobić ten enchant, ale może do właśnie niszczenia liści. Ten film też jest krótszy i też nie jest taki mięsisty jak zwykle, bo nagrywam wszystko w poniedziałek, żeby móc wyjechać na delegację i żeby dla Was coś tam było jeszcze do obejrzenia. No i ruszam na przygodę szukać miejsca na coś, co będę mógł w przyszłości nazwać domem. A do wszystkich tych, którzy się martwią, czy będę w przyszłości grał z Dogim, myślę, że na pewno tak. Koniec końców naprawdę fajny pomysł miał na tą wyspę i chętnie bym z nią pobudował, bym ją pobudował razem z nim. No ale niestety musimy ogarnąć się, jak działa ten system, dlaczego wczoraj mogłem, a dzisiaj już nie mogłem budować na niej. A to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku.